Idea Mistrzostw Europy w klasie Słonka w Kamieniu Pomorskim zrodziła się w 2010 roku. Wtedy Jacht Klub Kamień Pomorski był organizatorem Mistrzostw Europy w klasie Optimist.
Byłem tu w 2010 roku na Mistrzostwach Europy Optimista. Widziałem zaangażowanie ludzi, którzy organizowali tą imprezę. Spodobało mi się. Wtedy w mojej głowie zaświeciła myśl, że zrobimy w Kamieniu Mistrzostwa Europy w klasie Słonka.
The boat is called Snipe because it was originally designed by William Crosby in 1932, and he used to call all his boats with the name of a bird. This one has been the most successful boat he designed, and for 80 years it has been one of the most popular boats in the world.
To jest naprawdę wielka frajda, wielka radość nie tylko dla gości, mieszkańców, ale myślę, że przede wszystkim dla żeglarzy.
Just really, really love the snipe class. It's the best class, I think, for to sail.
Nie tylko sprawy związane z żeglowaniem na wodzie, ale również cała oprawa socjalna. Widzimy, że wszyscy zawodnicy tutaj czują się jak u siebie w domu, a o to chodzi. Oni mają tu przyjeżdżać z przyjemnością, dobrze się bawić, żeby nie było to tylko ciężka harowa na wodzie, ale jakieś miłe wspomnienia poza tym.
We think the organization looks really good. We were impressed by especially the opening ceremony and the whole program they laid out, the social, everything.
Pierwsze miejsce w kategorii europejskiej Raul de Valenzuela Santella and Antolin Alejandre de Ona, Spain, Hiszpania.
To wielkie przedsięwzięcie wymagało olbrzymiej pracy bardzo wielu partnerów. Jestem naprawdę szczęśliwy, że zauważyli nas tak ważni partnerzy jak Grupa Azoty, Enea, Żywiec Zdrój. No i oczywiście otrzymaliśmy wspaniałe wsparcie od Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego. Jesteśmy otwarci przede wszystkim na tych, którzy nas odwiedzają.